Hej, siemano, w końcu kanale zagram sobie w Brawl Stars i dzisiaj będzie luźne granie El Primo ogólnie i miałem, jak się nazywa, był koniec sezonu, dostałem Star Pointsy, nie pamiętam kompletnie ile, coś koło 400 chyba? Nie pamiętam kompletnie, ale też wydaje mi się, że coś koło tego. I kupię sobie teraz gadżet do Barleya, dlatego żebym miał co nagrywać w kolejnych odcinkach. I dobiłem sobie, tak jak już wam mówiłem, te trzy jeszcze Surge'a na 20 rangę. Już mam 18, więc jest spoko, jakby nie. I no, i dzisiaj zrobimy sobie luźne granie El Primo. Więc no, w sumie tyle mam do powiedzenia. I dobra. Zbiorek klejnotów, dobra mapa, tylko nie wiem, który gadżet. Star Power chyba ten, wydaje mi się, chociaż nie jestem... Chociaż nie wiesz co? Ten drugi jednak. Chociaż kurczę, no bo z drugiej strony, jeżeli... Dobra, nie wezmę ten z ogniem. Ten gadżet wydaje mi się lepszy, ten z przerzucaniem. Bo jednak wiecie, jak ktoś będzie miał gemy, tak, no to wiecie, przerzucę i tyle. Ale to wiadomo, tak można mówić, jak będzie naprawdę, to nigdy nie wiadomo co, nie? Dobra. Co tutaj zginąłem? Kogo my tam mamy? Jessie, tak? Jessie, Jessie. Dobrze, Master Powera. Ten też Master Powera, więc... Spoko. Kurde, już miałem ulta używać. Ona ma ten gadżet niestety. Dobra. Tutaj wydaje mi się przegramy raczej. Bo jednak tutaj w tym momencie jest problem taki, że... No raczej to przegramy, nie? Dobra, dobra, oni mają mało HP, ale... Kurde. Ale chociaż mam ulta, oni mają już 8 tych, 8 klejnotów, więc to jest... Dobra, przerzucimy sobie go. I on, kurde, użyje ulta, nie? I bardzo możliwe, że my to przegramy. Chociaż tutaj wiadomo, że... Dobra, o, jednak, ej, mam 10. To Jessie ma 10, byleby teraz...
Dobra. Kurde, nie mam ulta. Dobra, czy my to wygraliśmy? Tak, wygraliśmy. No, spoko się, fajnie grało, lubię grać El Primo. Znaczy mało, rzadko gram, bo on ma jednak mały zasięg i jest dużo map, do których on się najzwyczajniej w świecie nie nadaje. Aha, jeszcze mamy ten megaboxa, właśnie, bo dopiero monetki, monetki zawsze spoko, nieważne ile ich się ma. No nic niestety nie ma, kurde. Ale dużo monet chociaż, nie? 15 tysięcy. Więc, no. I co ja... Aha, właśnie, jeszcze chcę zobaczyć. Jak ja będę miał to 20 rangi? Będzie Gene? Tak, będzie Gene. I będzie testowanie tego Star Powera. Nie chcę klikać, bo zaraz... Bo wiecie, nie chcę klikać, no bo zapomnę. I w ogóle, ale no wiecie. Dobra. I teraz będzie zadyma oczywiście, nie? Nazywamy ten drugi Star Power. No i ten gadżet oczywiście. Dobra, Bibi, Max i ten. A tu mamy ten Rose i Mortisa, który się kręci. Jak on im odda ten, to... No nie, to nie Mortis się kręcił, czy ten? Nie. Ja nie się zablokowałem. Nawet nie wiem, co ja zrobiłem w tym momencie, ale się zablokowałem. Dobra. Kurde, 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 kurde. Dobra. Dobra, jakoś tak... Kurde, no... Ta Bibi, nie? Czym oni... Nie no, oni pokonują tą Rose, bo ich jest dwóch. Dobra. Trafię, nie trafiłem, kurde. No nie. Czemu? Okej, ale... Tylko czemu ten El Primo nie wyleciał w tą Bibi? Tylko tak jakby obok. Czy coś, w miejscu, gdzie była piłka bardziej. Kurde, mi tutaj widać, nie? Dobra, trzeba uciec z tą piłką w tym momencie.
Kurde. Ten, dobra, tam go pokonała. Tam tylko magia została, ale jest 1-1. 20 sekund. Dobra. Czy on to zrobi? Nie, raczej nie. Dobra, pokonałem ją, ale... Nie. Kurde. No niestety. Dobra, tylko Bibi jednak jest dobra, nie? Bibi jednak dobra jest. Czy my coś tutaj mamy? Nie. Dobra, w tym momencie zostało oblężenie. Oblężenie moim zdaniem taki średni tryb. W sensie tak nie lubię go za bardzo. Tylko nie wiem, którym Star Powerem. Ale wydaje mi się, że ten też będzie lepszy, chociaż... Bo ten ogień tak jakby za dużo nie zadaje, nie? Bo ile on zadaje? Chociaż kurde, jednak 1500 obrażeń w ciągu... Dobra, wiecie co, może jednak ten. Ale gadżet oczywiście ten, bo jednak... Czy to przerzucanie tego robota, czy to przerzucanie jakiegoś tam wroga ze śrubek, czy cokolwiek innego, no to wiadomo. Tik jest bardzo dobry i bardzo wkurzający, tylko czy oni mieli Tika, nie zauważyłem. Ale wiem, że Tik jest bardzo dobry, ale też właśnie przez to... Znaczy on jest dobry przez to, że właśnie, że jest wkurzający i tak jest ten Tik też i... Dobra, idziemy sobie nawet jak będę... Dobra. Aha, ja nie mam tej śrubki, czy mam? Nie, dobra, aha. Ona już dawno została w tego... Kurde. Dobra, nie ma oblężenia, mamy dwie śrubki. Dobra. Kurde. Ej, dobra, dobra, ona to weźmie i mamy... Jest to będzie 4-4. Jest tutaj 6-4. 6-4 jest. Tylko cięcie zrobię. Dobra, ja jestem po cięciu. Dobra, i my to raczej wygramy, chociaż... Wiadomo, nigdy właśnie nie wiadomo. Jakkolwiek to brzmi. Dobra.
Musimy sobie ulta nadawać, co nie? Chociaż nie no, wygraliśmy już w sumie. Także no El Primo dość dobry jest na tą mapę. Chociaż tak mi się, chociaż... Czy dobry? Na pewno, znaczy no, wiecie, czy to jest kwestia tego, że ja jestem dobry, to nie jest to prawdą, w sensie nie jestem dobry w tą grę, nie potrafię grać. Ale czy to zależy od tego, że na przykład El Primo jest dobry na tą mapę, czy po prostu był fart? Nie mam pojęcia. Ale no, dobra. I dopiero 10 minut już przegraliśmy trzy tryby, znaczy przegraliśmy, w sensie wiecie, zagraliśmy w trzy tryby. Kurde, ten będzie słaby na pewno z tą szybkością i tu tutaj przerzucanie się nada. Wydaje mi się, że jednak ten, bo tutaj ten gadżet jest taki bardziej trochę na daleko, a ten drugi gadżet, ten z przerzucaniem jest tak jak najbliżej, a to jest jednak, wydaje mi się, słaba mapa pod El Primo. Mamy Crowa ze Star Powerem, co jest ważne. Dobra, tutaj będzie ten, tylko... Dobra. Co ja teraz mam zrobić? Właśnie, jedyny Crow został. Gdzie Crow ma strasznie mało HP. No, w tym momencie nie żyje. Czy naładuję sobie teraz ulta? Kurde, naładował sobie ulta i mógł odskoczyć, ale wiadomo, że jednak to jest taki stres czy coś. Więc no, kurde, no to jest właśnie problem, no. Więc właśnie z takimi postaciami na blisko. I jeszcze Bibi jako tako by się nadawała z tym Star Powerem. Chociaż dalej nie wiem, czy kto jest szybszy, czy Bibi z tym Star Powerem, czy Crow. Ale no nie wiem, muszę to sprawdzić. Dobra. Okej. Dobra, to ją stąd wykurzymy. Spoko, w ogóle kto tak mówi? W sensie nie wiem, pierwszy raz mówię słowo chyba wykurzymy, nie wiem, po co on to mówi, ale dziwne to słowo. Ale dobra, rozwalimy, czy ja bym w tym momencie rozwaliłem jej, o nie, o nie, o nie, nie, nie. Teraz to trzeba uciekać. Dobra. Co teraz zrobimy? Dobra, musimy tutaj... Tylko te Piper, nie? Piperka na tą mapę jest dobra, nie? Tylko że... Kurde, nie, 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 nie. Aha.
Kurde, miałem... Klikałem w ulta, no ale... Oła, telefon mi spadł. Klikałem w ulta, ale no niestety nie zdążyłem go kliknąć. W sensie nie zdążył się aktywować. Dobrze, to powiedziałem, mam nadzieję, że dobrze. Teraz gorąca strefa, o spoko nawet, ej. Tylko oczywiście ten Star Power, bo ten drugi się do niczego nie daje na tej mapie. I ten gadżet. Tylko moim zdaniem ci przeciwnicy nie powinni widzieć tego, jak jest ten drugi gadżet. Nie powinni widzieć, że ten meteoryt na nich leci, bo on długo strasznie leci. I naprawdę jedynie El Primo, znaczy ten 8-bit chyba mógłby do tego jakby to powiedzieć, wleć, znaczy nie uciec z tego. Bo naprawdę to jest tak mały obszar, że to naprawdę. Dobra, tutaj muszę. Wolę na chwilę tutaj odejść i tak sobie chociaż ładować tego ulta czy coś, czy... Dobra, ona nie ma Star Powera, ona już zginęła, spoko. Kurde, nie zabiła mnie to. Znaczy ta wieżyczka. Okej, oni mają ile? 7% ej, dopiero. Naprawdę, ale w tym momencie... Pamiętajcie, że te procenty szybko lecą, więc te 10% czy tam ileś tam. Kurde, zużyłem ulta. Dobra. Dobra. Ona użyła ulta, czy... Znaczy tego, wydawało mi się, że ona... Dobra. Dobra. Kurde. Ale raczej to wygramy, bo wiecie, mamy dużo więcej procent jednak. Idę to zniszczyć, bo tam już denerwuje. A tylko, że ma drugiego ulta i ma ten... Znaczy, no tak, drugiego ulta i ma ten Star Power, ale no wygraliśmy na szczęście, więc... No spoko, jakby... Nie wiem, lubię ten tryb. Dobrze, że on został dodany na stałe. A w ogóle ciekawi mnie, bo teraz nie pamiętam, ale jak działał tamten tryb, w sensie też ten chodzą, tylko że inaczej on trochę działał. Tylko nie pamiętam jak, chyba było to z prezentami wtedy, tak? Tak, to było wtedy z prezentami. Co się przerzucało te prezenty i to też było jako chodzą chyba? O ile dobrze pamiętam? Znaczy, no wiecie, o co chodzi. To nie będę się chyba, czy to się chodzą nazywało? Raczej, co to jest za mapa, ej? Ej, ale dziwna mapa, ale fajna.
Dobra, no to na pewno... Nie, ten drugi, ten. I na pewno ten z ogniem. Star Power. Ej, dobra, nie wiem, dziwna mapa. Zagrałem sobie chyba dwa razy albo coś, albo... Nie wiem, w sumie, bo to <laughs> naprawdę dziwna mapa. W sensie... Tutaj na pewno takie throwerzy się nadają, bardzo. No bo wiecie, no widzicie, co za mapa jednak, nie? Kurde, bo się nie niszczy, ja chciałem się za nimi schować. I oni, wydaje mi się, na 99% to wygrają. Dlaczego? Piperka na tą mapę się tak średnio nadaje. I oni mają też Barleya, też jednak throwera, który strzela przez ściany, więc tak słabo, co nie? Dobra, ale właśnie po to wziąłem ten gadżet ten, żeby właśnie rozwalać im takie te pachołki. Dobra, czy... No i widzicie, oni to ominęli. Dobra, ja nie chcę tego trafić, tylko... O, dobra, ej, wygrywamy jakimś cudem. Dobra, tutaj to rozwalimy przed... Żeby Piperka mogła strzelać. Kurde, no i nie mam tego gadżetu. I ona zginęła, nie? I w tym momencie to jest problem. Powinniśmy się w ogóle tak nie wychylać, ta Piperka powinna strzelać, tak? I tylko tyle. Bo tylko ciekawi mnie, kto ma dłuższy zasięg. Czy Barley, czy Piperka. Ale wydaje mi się, że jednak Piperka. Dobra. Odepchnęła mnie i prawie przez to zginąłem, ale... Dobrze, że tylko prawie. Czy oni dalej wygrywają? Tak, oni dalej wygrywają. Nie. Nie jest remis. Spoko, tylko gdyby ona mogła coś tam kogoś tam dobić jednak, nie? Tylko nie używaj ulta, bo zrobisz to bez sensu pewnie. W sensie nie ma sensu teraz używać ulta. Trzeba by było kogoś tutaj rozwalić, bo w tym momencie się kończy ten, nie ma tutaj czegoś takiego jak deathmatch, czy jak tam się nazywa. Więc no nie, i przegraliśmy. Tak, przegraliśmy. Nie no, słabo, nie? A najgorsze jest to, że nie mogę teraz zagrać inną postacią, bo w tym momencie to jest gorąco, znaczy, Boże, jak to się nazywa? Co to jest ta aktualność? Dopiero nie było. 22 minuty temu. Dobra, no zagram sobie jeszcze raz, chociaż... Nie no dobra, ten gadżet na 100%, bo trzeba to coś rozwalić. Czemu teraz akurat nie mogłem robić innej postaci? Kurde, jakbym na przykład... Nie, Piper już było, ale na przykład Rico chyba też był. No ale wiecie, na przykład Jessie, czy Jessie była? Chyba nie. No ale wiecie, no dobra, to jeszcze nieważne. No i tylko czy tym... Nie, tym drugim Star Powerem w tym momencie.
No bo tak, w sensie no, <laughs> nie mam co wam do powiedzenia, ale jednak ten Star Power, <clears throat> ten jest lepszy, w razie czego można uciec. Wiadomo, że na przykład jak będzie taka Emz, no i znowu tutaj nie ma throwera, a u nich jest thrower i to jest właśnie duży minus, przez który możemy przegrać w tym momencie, tak? Ale mam nadzieję, że to się nie wydarzy. Chociaż prawdopodobnie się wydarzy, szczególnie, że ta Shelly w tym momencie ma ulta. Czemu on... Jezus, czemu on w tego kolta nie strzelał? Czy on nie ma tego, czy... Dobra, ona chce mnie zultować, ale ja nie chcę, żeby ona mnie zultowała jednak, co nie? No ja po mnie idzie, ja wiem, że ona mnie zabije, więc dlatego nie uciekam. Bo ona raczej zabije każdego, co nie? Bo jednak ult Shelly jest OP. W sensie może nie, że OP, ale no wiecie, no dobry jest, no. Dobra, i oni teraz, dobra, to teraz idzie w ich stronę, Tick strzela w nich, nie w nas, znaczy to nie w nas. Oni wygrywają dzięki tej Shelce, nie? I to jest problem, że ta Shelly jednak zbyt dużo robi, nie? I to jest właśnie problem taki. Ej, nie, jednak chyba ten drugi Star Power, znaczy gadżet jednak by się przydał bardziej, mam wrażenie. Ale to już tam nieważne. Teraz miał ulta, no. Kurde, a może dobrze, że go nie użyłem, bo w tym momencie chyba bym go stracił. No, szczególnie, że oni teraz go zabili, chociaż... A czy Shelly zabili. Dobra, czy zginąłem? Nie, dobra, nie zginąłem. Ale i tak nie... Przegrywamy dwoma gwiazdkami w tym momencie, dwiema gwiazdkami. Więc w tym momencie to jest duży minus, ale... Nie no, ten Colt mnie porobi w tym momencie. No tak, Tick mnie porobił. Oczywiście. Dobra, teraz tak nie mam nic do stracenia, więc trzeba iść. No, super. Także to było tyle, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i napiszcie kolejną postać do luźnego grania, bo jak widzicie już mi się postacie skończyły, no niestety. Ten klonowy, naprawdę brakuje mi jednego gema. Naprawdę nie no. Dobra, także to było tyle, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, do następnego, no i cześć.